5, 4, 3, 2, 1, start. 150, hamuj, szykana od lewej. 150, hamowanie hak prawy, za opony do 2 lewy, za opony 100, 4 prawy minus, przytnij, wypuść. 100, lewą, 3 prawy do 3 lewy plus, przytnij. 150, prawą, 3 lewy minus, do 3 prawy, przytnij. 6 prawy przechodzi 4, lewy, max, hamowanie, hak lewy, za opony, bardzo ciasny. Hak prawy, za opony, nie wypuszczaj. 120, hamowanie, 6 prawy, przechodzi, hak prawy, za opony, 2 lewy, ciasny, za opony, do 4 prawy, 4 lewy, przytnij, wypuść. 80, lewą, szykana od lewej. 120, prawą, hamowanie, hak lewy, za opony, do hak prawy, za opony. 100, hamuj, szykana od lewej. 150, hamowanie hak prawy, za opony, do 2 lewy, za opony. 100, 4 prawy, minus, przytnij, wypuść. 100, lewą, 3 prawy, do 3 lewy plus, przytnij. 150, prawą, 3 lewy minus, do 3 prawy, przytnij. 6 prawy przechodzi 4, lewy, max, hamowanie, hak lewy, za opony, bardzo ciasny. Hak prawy, za opony, nie wypuszczaj. 120, hamowanie, 6 prawy, przechodzi, hak prawy, za opony, 2 lewy, ciasny, za opony, do 4 prawy, 4 lewy, przytnij, wypuść. 80, lewą, szykana od lewej. 120, prawą, hamowanie, hak lewy, za opony, do hak prawy, za opony i ostatnie okrążenie. 100, hamuj, szykana od lewej. 150, hamowanie hak prawy, za opony, do 2 lewy, za opony. 100, 4 prawy, minus, przytnij, wypuść. 100, lewą, 3 prawy, do 3 lewy plus, przytnij.
150, prawą, 3 lewy minus do 3 prawy, przytnij. 6 prawy, przechodzi 4 lewy, max, hamowanie, hak lewy, za opony, bardzo ciasny. Hak prawy, za opony, nie wypuszczaj. 120, hamowanie, 6 prawy, przechodzi szerzej, 2 prawy, 2 plus lewy, lotna.